Witam Was w nowym odcinku. W tym odcinku pokażę Wam, co tutaj się zmieniło. To były kurczaki oraz kogut kochin. A teraz mamy dwie kwoki oraz te kurczęta przeniesione. Dałem lampę. Ta kwoka jest bardzo dobra i toleruje inne kurczęta. Zresztą widzicie, o, tu są jej trzy. Szczerze, no, nawet saramka chodzi, no to wszystkie chodzą. Ona się może kąpać, a te się dogadują z innymi. No, jakieś wigibasy też robią. Jedynie co to, yy, to może tomu poganiać trochę, bo jednak Brahma to widzicie. <laughs> Szczerze, ona już jest, no wielkości jest szabo. O, bo też troszeczkę brak... O właśnie. Ale dostanie strzała i zostanie dwa razy i się uspokoi. Ale tych małych nie ruszę, no. Co do kochiny, jak na razie jest ciulową kwoką, wykluł się już jeden kochin i go zadziobała. Czy ona teraz siedzi na pusto, bo jajka wziąłem do inkubatora, już się w inkubatorze dokluły i dam jej szabo. Spróbowałem jej dać może większe, ale też dziubała, więc wróci do koguta. No i tu tak wszystko jest tam. A i tutaj obok jeszcze jest część maluchu nakrapiana. Bo tutaj jest, przy... tutaj będą szabo teraz. Tutaj była na gnieździe zobaczyć, ale chyba coś jej te gniazdo nie chce. Nie pasuje, nie? No. Tak to teraz to wygląda. No, u góry jeszcze przepiórki. Tu dałem ten, jaką siano, żeby nie uciekały czasami. Trochę teraz utrudniony dostęp, jak tu są kurczaki. Czekajcie. Ale chyba jajek jeszcze nie ma. Powinno być chociaż jedno dziennie co najmniej. Jak są trzy kury, w tym dwie się niosą. Zobaczymy, na razie nie ma nic. Mają tak pszenicę i tam trochę paszy dla kurcząt. A te mają właśnie tutaj i tutaj paszę, tu picie. A tam mają dla dorosłych. I dla tej pani. O, e, tamte choć były spod kwoki wzięte, to no słuchają się kwoki, jak przywoła, to przyjdą, pojedzą. Białą brahmę to reluję i czarną. W sensie, bo widziałem, że już wzięła pod siebie, ale włoszek nie chce, nie wiem czemu. Coś jej chyba nie odpowiada we włoszkach.
Dobra, to by było na tyle, więc łapkę w górę zostawcie. No i cześć.